Gottfrieda Grossa. Funkcjonowała do tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku. Przeszła w ręce rodziny Rauschów, to nazwiska niemieckie. No i wytrwała do tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku. Uległa likwidacji. Dlaczego uległa likwidacji? Prawdę powiedziawszy, to nie wiadomo do końca. Być może, że było brak specjalistów, dlatego że branża papiernicza w ówczesnym czasie była dosyć sztywną grupą i żeby dostać się do takiej fabryki, trzeba było przez pięć lat być czeladnikiem. Przez pięć lat trzeba było się uczyć fachu, dopóki do, dopiero majster dopuścił do papieru. A tak to te proste maszyny, proste czynności się wykonywało i to przez pięć lat. I to było zatwierdzone jeszcze dawno, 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 od czasów Zygmunta Starego, kiedy pierwsze te papiernie na ziemiach polskich się, prawda, gdzie właściwie sporo małżeństw się zawiązało we Włocławku. Budynek stał przez długi okres czasu opuszczony, zniszczały niestety. No w tej chwili Szkoła Mistrzostwa Sportowego we Włocławku funkcjonuje. Fajnie. I mamy tablicę pamiątkową, wstawiono tutaj dosyć niedawno. To jest ten negatywny punkt. Mianowicie w czasie drugiej wojny światowej, kiedy, no tak jak do niedawna się mówiło, mówiło o tym czerwonym Włocławku, tak jak Niemcy wkroczyli z gotowymi listami, były gotowe, przygotowane listy tych niepokornych, tak i tutaj w celulozie było w pierwszych dniach okupacji czterdzieści dwie osoby zostały rozstrzelane lub wywiezione do obozów koncentracyjnych. Czy to jest ostateczna y, liczba, nie wiadomo. Na dzień dzisiejszy tak. No dobrze, że ta tablica funkcjonuje. Rok piłowania u dziadka Maty Boskiego. Prawo, lewo, tak, tak. Warsztaty mechaniczne zespołu szkół technicznych. Niezwiązane, niezwiązane z protestantami, natomiast związane z, przede wszystkim z Włocławkiem. Była to kuźnia kadr technicznych dla przemysłu włocławskiego. Począwszy od energetyków, poprzez mechaników, spawaczy, kowali, wszystkie nacje techniczne. I taka ciekawostka, po wojnie, kiedy zgromadzono tutaj młodzież z uzdolnieniami technicznymi, którzy przeżyli wojnę, okazało się, że to jest różny wiek i wojna spowodowała, że chłopak, który miał szesnaście lat, to był taki kurdupel, malutki. Co wtedy zrobiono?
Tę młodzież wywożono na Mazury na trzy miesiące. Specjalne odżywianie, specjalne ćwiczenia. I po tych trzech miesiącach dzieciaki dziesięć centymetrów, pięć centymetrów szły, tak jakby azotu dostały tam w korzonki rzeczywiście. To jest przykład mojego ciotecznego brata, który tu, jak tutaj przyszedł zaraz po wojnie do szkoły, żeby dostał do imadła się, to musieli mu skrzynkę podstawiać. A w tej chwili, no już jest, on jest starszy ode mnie, ale w każdym razie, kiedy ja byłem w niego zapatrzony jak w obraz, to on miał metr dziewięćdziesiąt dwa. No i nie tylko.
Patyku. E, wyglądały te patyki na takie zupełnie suche.
Teraz jesteśmy w punkcie numer trzy. trzy i cztery.
Za nami.
Za nami Liceum Marii Konopnickiej, szkoła, która pierwotnie powstała jako szkoła prywatna, a potem wyciągnęła rękę po dotację państwową i się wybudował taki duży gmach. Dlaczego, dlaczego L M K tutaj funkcjonuje? Bo w zasadzie nie powinno. Mianowicie próbowaliśmy tutaj zlokalizować dyrektorkę niejaką panią Zofię Degen-Ślusarską, która tam się przewijała jako wyznania ewangelicko-augsburskiego. Okazało się, że była to pomyłka. Nie, ale ona przez, przez wiele lat tutaj funkcjonowała. Jej grób znajduje się w Wiśle. Nawet tu koleżanka chyba tam była ze zdjęciami, tak? Na grobie pani Degen-Ślusarskiej.
Tak. Tak, tam jest y, z tego, co udało się ustalić, takie były przypuszczenia. Pani dyrektor urodziła się w Piotrkowie. Dotarłam tam do archiwum. Nie, jest to dziwne nazwisko, ale Degen, ale podejrzewamy, że może, ponieważ wyszła za mąż za męża swojej siostry, która zmarła, prawdopodobnie może pan Ślusarski, który był w spółkach z ewangelikami włocławskimi, może on był ewangelikiem, ale ja miałam taką informację, że pani dyrektor była ewangelistką. Wyjaśniłam to, nie była ewangelistką, jest pochowana w Wiśle faktycznie, więc to też się kojarzyło, że jest to gród ewangelików, że może nie, nie była, mam takie wyjaśnienie.
I
Mieszkalny jako mieszkalny, tak?
To był jako mieszkalny, to był jako mieszkalny, ale po prostu, no przecież to był browar Bojańczyka, prawda? Też to jest w remoncie w tej chwili. Ale w roku trzydziestym, o ile dobrze pamiętam, trzydziestym piątym ten pałacyk został odkupiony przez dyrektora Steinhagena i to już funkcjonuje jako jego, jego znaczy w normalnym opowiadaniu, jako pałacyk Steinhagena. I po wojnie było tutaj przedszkole, no bo to wszystko znacjonalizowano, a w tej chwili urząd marszałkowski. Dosyć dużo tutaj młodzieży widziałem. Jeszcze jak z Kaziem tutaj chodziliśmy załatwiać sprawy przewodnickie, to młodzież, która chciała otworzyć swoją działalność gospodarczą, tutaj jest taka poradnia i po prostu próbowano pomóc, żeby zdobyć jakieś fundusze europejskie w ogóle. Także dosyć ciekawa.